Musicie się nie patrzeć na chwilę na niego i żeby go przepuścić lekko. No ale Franek, musisz patrzeć na niego. O kurwa!
O kurde!
<laughs>
<laughs> Szybko!
Dobra, to jest. Ej, czemu ty umarłeś?
Ej, co się kurwa stało? Dawaj, dawaj, no ładuj się do windy.
Kurwa to to było. Ja!
<laughs>
<laughs> Pa to jak jak O kurwa! Ty pa!
Co to kurwa jest?
Nara kurwa! Ja pierdolę!
Duże było. <laughs>
Hello there.
O! Kurwa, uciekaj! Jakaś laska kurwa tu biegła. Nie, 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 nie! Kurwa, gazem mnie zasadził. Co?
Od pleców przyszedł jakiś cwel. A ty widzisz nas? O!
Za...
Co?
Zabił mnie.
O kurwa, jaki szybki skurwiel jest.
Odwróć się, odwróć się.
No. I powiedz nam, gdzie jest ten przejście.
Ej, las jest, zostałeś ostatni.